Tak.
Witam serdecznie, witam serdecznie w kolejnym odcinku w Milionerach, w którym to nie tylko się bawimy, ale również staramy się pomóc tym najbardziej potrzebującym albo tym, którzy bez naszej pomocy po prostu nie daliby sobie rady. Dzisiaj witam Anię serdecznie, która również ma kanał YouTube i chciałaby pomóc bardzo, bardzo specyficznej, specjalnej istocie. Witaj, Aniu.
Witaj.
Mogłabyś powiedzieć coś o sobie? Króciutko się przedstawić dla tych, którzy nie znają ciebie.
A oczywiście, jak najbardziej. Ania, jestem z Wrocławia, mieszkam we Wrocławiu, pochodzę z Łomży, mam 32 lata. To chyba wystarczy na początek.
Myślę, że na początek jak najbardziej wystarczy. Teraz tak. Jesteśmy w Milionerach oczywiście. Będzie 10 pytań. Gramy od 10 groszy do 50 zł. Masz gwarantowany próg 10 zł po piątym pytaniu, gdy dasz odpowiedź poprawną na to pytanie. Masz dwa koła ratunkowe 50 na 50 i podpowiedź publiczności.
Okej.
I w takim razie przechodzimy już do pierwszego pytania.
Dobra.
Mam nadzieję, że jesteś gotowa. Jesteś gotowa?
Jestem.
Już włączam pierwsze pytanie, a pierwsze pytanie to potrawa potocznie zwana gołąbkami w kuchni polskiej nazywana jest również... I tu masz oczywiście cztery odpowiedzi.
Mhm.
Czy odpowiedź A. Kapusta faszerowana. Odpowiedź B. Kapuśniak. Odpowiedź C. Rolmops. I odpowiedź D. Kulebiak.
Dobra, no to tutaj akurat jest łatwe pytanie. Odpowiedź A. Kapusta faszerowana. Jestem pewna. I zaznacz.
Od razu jesteś pewna na 100%.
Oczywiście. Oczywiście. To akurat tak.
No dobra, w takim razie idziemy sprawdzić, czy to jest poprawna odpowiedź. Brawo!
O, widzisz. Pięknie.
<laughs> A powiedz, skąd ty wiesz takie rzeczy?
A wiem, ponieważ kończyłam szkołę kucharską, no i na co dzień też gotuję, więc wiem.
Oczywiście staramy się, żeby pomagać i bawić się. Natomiast cały czas mam nadzieję, że znajdę jakieś pytanie, na którym ja cię złapię.
<laughs> Na pewno, znając ciebie.
Kolejne pytanie dla ciebie to pytanie numer 2 i przechodzimy oczywiście na... Już masz wygrane 10 groszy, przechodzimy teraz na 50 groszy.
Super.
Pytanie numer 2 to... Tarte ziemniaki z dodatkiem kiełbasy, pieczone w piekarniku, to... I tutaj masz również cztery odpowiedzi.
Mhm.
Jak zawsze A. Klops. B. Pieczeń ziemniaczana. C. Babka ziemniaczana. D. Placki ziemniaczane.
No tutaj będę musiała się zastanowić, wiesz?
Na pierwszy rzut jakbyś musiała zaznaczać, co myślisz, że to by mogło być?
No na pewno coś, co się kończy na słowo ziemniaczana. To na pewno.
<laughs> Tak mi się wydaje.
<laughs> To na pewno. No to tak metodą dedukcji byłaby to babka ziemniaczana.
Babka ziemniaczana. Czy to jest twoja definitywna odpowiedź?
Oczywiście. Definitywnie babka ziemniaczana. Tak, proszę o zaznaczenie tej odpowiedzi.
Definitywnie babka ziemniaczana. Odpowiedź C. W takim razie idziemy sprawdzić, czy to jest poprawna odpowiedź. Sprawdzamy w takim razie, uwaga.
Brawo!
Brawo ja.
Brawo ty, brawo ty. To już pamiętaj, że czym wyżej idziemy, tym pytania mogą być bardziej podchwytliwe i ciężkie.
Dobrze.
<laughs> Dobrze, jest okej.
<laughs> Jestem ugodowym człowiekiem.
Pamiętaj, że w ósmym pytaniu obcinamy ci rękę. Nie ma problemu, jest fajnie.
<laughs>
<laughs>
No tak.
Pamiętaj, cały czas powtarzam, masz dwa koła ratunkowe, jeśli czujesz się niepewnie, możesz się śmiało użyć.
Mhm.
A my sprawdzamy pytanie za 2,50. Pracochłonna potrawa świąteczna, w której znajdują się kapusta kiszona, mięso, grzyby suszone, śliwki to. Masz cztery odpowiedzi oczywiście.
Mhm.
A. Bigos. B. Kapuśniak. C. Flaczki. I D. Kapusta smażona.
Hmm.
Zasmażana.
No tutaj, słuchaj, no potrawą taką w Polsce bardzo często robioną na święta, no to zawsze jest bigos. To jest definitywnie bigos.
Bigos. I te składniki ci pasują do bigosu, nie na przykład do flaczków.
No oczywiście, przecież do flaczków nie, flaczki nie, flaczki.
<laughs> Sprawdzałem pytanie numer 3. Sprawdzałem odpowiedź. Uwaga. Brawo, to jest bigos oczywiście.
No.
W takim razie przechodzimy do pytania czwartego za 5 zł. Makaron z makiem i rodzynkami podawany w Wigilię to...
Dobra, więc tak, seromak i makowiec są to ciasta, a więc to na pewno odpada.
Aha.
Jeśli chodzi o kwestię makaronu staropolskiego, tego nie jadłam, ale makaron staropolski bardziej mi się kojarzy z jakimiś skwarkami, czymś takim.
Mhm.
Natomiast kutia jest bardzo często podawana na Wigilię, nie wszyscy ją jedli, prawda? <laughs> Mam rację?
Ja nie jadłem.
Dokładnie, to jest definitywnie kutia. Spróbuj kiedyś, polecam.
Definitywnie kutia. No dobra, w takim razie sprawdzamy.
Bardzo smaczne.
Naprawdę jadłaś coś takiego?
Tak jadłam, robiłam w szkole, polecam, pyszne.
Odpowiedź na pytanie 4. Wielkie brawa! Wielkie brawa!
Widzisz, pięknie.
Otwieram pytanie numer 5. Zobaczmy pytanie numer 5. Danie jednogarnkowe z mięsa, ogórków kiszonych, pieczarek, papryki w sosie to A. Gulasz. B. Chłopski garnek. C. Strogonow. D. Leczo.
A to wszystkie dania są jednogarnkowe, jak się składa w tym pytaniu.
No właśnie, ja tak szczerze mówiąc sam bym nie wiedział, o co chodzi.
Podchwytliwe. No ale tak, do gulaszu nie dodaje się ogórków.
Aha.
Więc to na pewno odpada.
Dobra.
Chłopski garnek to jest z kiełbasą, cebulą i ziemniakami. No to też odpada.
A tutaj nie mamy chyba cebuli, prawda?
Nie mamy. Nie mamy. Ale papryka, ogórki kiszone albo korniszone dodajemy bardzo, bardzo często do stroganowa. Jest to potrawa w sumie chyba ukraińska, z tego co pamiętam. Narodowa ukraińska.
Imponujesz mi!
Tak, stroganow, tak. I jest to w takim pomidorowym sosie, tak, to przeważa papryka. No a ten ogórek dodaje takiego kwasku, tak, definitywnie będzie to stroganow. A oryginalna nazwa to nawet bełf stroganow.
Ja myślałem, że tutaj będziesz miała pewne trudności z tymi pytaniami, a tutaj wygląda na to, że bardzo ładnie ci idzie. Czyli co, jesteś przekonana na 100%. Odpowiedź C zaznaczamy.
A oczywiście, bardzo często też robię stroganowa.
Bardzo często robisz stroganowa.
Tak.
No dobra, to w takim razie sprawdzamy, czy to jest poprawna odpowiedź. Uwaga, i to jest oczywiście pytanie na zagwarantowany próg. Pamiętaj, że masz cały czas dwa koła ratunkowe, 50 na 50 i podpowiedź publiczności.
Pamiętam.
Na miejsca, gotowi, start, sprawdzamy pytanie, sprawdzamy odpowiedź na pytanie numer 5. Wielkie brawa, naprawdę ładnie.
Pięknie.
Przechodzimy w takim razie do pytania za 15 zł, pytanie numer 6. Zobaczmy, co mamy tutaj. Ciasto słynące z dużej ilości jajek, a przygotowuje się je obracając ruszt. Co to jest? Tort królewski, B. Sękacz, C. Skubaniec, <laughs> D. Jajecznik.
Mhm. No dobra, tort na pewno nie, bo tort przecież jest przekładany biszkoptami. To odpada na pewno.
No tak, to nawet ja wiem.
Jajecznik. Nie przypominam sobie, żeby było takie ciasto. Przynajmniej nie jadłam.
Ale mógłby mieć dużo jajek, prawda?
No na pewno. Sama nazwa.
<laughs>
Jajecznik, tak? No ale jeśli chodzi o kwestię dużej ilości jajek i rusztu, pochodzę z Podlasia, a bardzo znanym ciastem na terenie Podlasia jest sękacz, którego też zawiozłam do pracy, jak byłam na urlopie, no więc jest to sękacz, tak.
A! Jest to sękacz.
A próbowałeś?
I jesteś zdecydowana również znasz, znaczy jesteś pewna tej odpowiedzi, tak?
Oczywiście definitywnie sękacz. Jadłeś sękacz?
Być może tak, ale nie kojarzę. No dobra, w takim razie lecimy, zobaczmy tą odpowiedź. Brawo, brawo!
No, pięknie.
Zdecydowanie wiesz trochę z tej dziedziny, którą się zajmujesz. Pytanie 7 to na krupiach żartobliwe powiedzenie do kobiety namawiające do wypicia alkoholu to: pij to babo. Odpowiedź B. Pij krupiano piwo z dzbana. Odpowiedź C. Pij krupiano piwo z pianą.
I odpowiedź D. Pij krupiano, piwo znaną.
Dobra. Akurat pochodzę z Podlasia.
A.
I generalnie mówią tak dosadnie, pij kur psiano, piwo z psianą. Tak to wygląda mniej więcej. Także odpowiedź pij kur piano, piwo z pianą jest na 100% prawidłowa.
Pij kurpiano z piną...
Piwo z pianą.
Piwo pianą, o kurczę.
Pięknie powiedziałeś, tak. Dokładnie.
<laughs> Ważne, że było blisko. Jeszcze masz dwa koła ratunkowe, chciałem ci powiedzieć. Na pewno nie chcesz użyć w tym pytaniu?
Zostawię... Nie, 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 na pewno. Wiesz co, ja zostawię je sobie na te ostatnie pytania, które coś czuję, że będą dla mnie bardzo ciężkie.
W takim razie sprawdzamy odpowiedź, którą udzieliłaś. Czy to jest odpowiedź C? Tak jest! Brawo!
No, wiedziałam, widzisz, pięknie.
<laughs> W takim razie... Dobra, teraz poważnie. W takim razie przechodzimy do pytania za 25 zł. Pytanie numer 8. Popularne warzywo, zwane ziemniakiem, do Polski sprowadzone zostało przez A. Mieszka I, B. Bolesława Chrobrego, C. Kopernika, D. Królową Bonę.
No tak, dobra. Więc tak, Kopernik na pewno nie, bo on bardziej tutaj w kwestii fizyki działał. Tam jeszcze jakie były odpowiedzi?
To nie był ten pan z ziemniakami?
No nie.
Kopernik, który odkrył, że są ziemniaki?
Nie! Nie, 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 nie. <laughs> Kopernik nie.
<laughs> Dobra.
Konkretnie, nazwiska! No choćby Kopernik! To kłamstwo! Kopernik była kobietą!
Masz odpowiedź A. Mieszka I, Bolesława Chrobrego, C.
Mhm.
Kopernik i D. Królową Bonę.
Bolesław Chrobry to był chyba królem bodajże. Ja z historii zawsze byłam jaka byłam.
Raczej był dokładnie.
<laughs> Dokładnie. No i co? Ale Królowa Bona kojarzy mi się. Jest w Łomży góra Królowej Bony. No i z tego co pamiętam, to ona rzeczywiście już wieki temu sprowadziła do Polski ziemniaki, zwane też pyrami. No i od tamtej pory.
Czyli ty po prostu wiesz o tym.
No, uczyłam się tego na historii kiedyś, to akurat zapamiętałam.
Ja cię kręcę.
Bo powiem ci, dlaczego to zapamiętałam, bo to ważne w sumie, tak? Ziemniak, taka potrawa, tak, takie warzywo, z którego można wiele zrobić, tak? Babkę ziemniaczaną na przykład. Tak, to Królowa Bona sprowadziła ziemniaki do Polski.
No dobrze, to jest twoja definitywna odpowiedź, tak?
Definitywnie Królowa Bona, tak.
Dobra, sprawdzamy w takim razie. Uwaga, czy to jest poprawna odpowiedź. Szczerze mówiąc, ja nie wiedziałbym, jaka jest odpowiedź na to pytanie, bym musiał strzelać kompletnie. No ale jeśli znasz odpowiedź, to dobrze dla ciebie. Uwaga, w takim razie lecimy i sprawdzamy.
Brawo!
No, <laughs> brawo.
Królowa Bona. Jesteś chyba za dobra na moje pytania.
Pewnie ta dobroć twoja się kończy w tym momencie, co? <laughs>
<laughs> Zobaczmy teraz pytanie numer 9 i 8. Starałem się, żeby były bardzo, bardzo trudne.
Mhm.
Zobaczymy, jak będzie to wyglądało, czy znasz odpowiedź, czy nie. Mamy pytanie numer 9 za 35 zł. Na tym etapie muszę się ciebie zapytać, czy będziesz chciała grać dalej, czy jednak wolałabyś zachować 25 zł.
Gram dalej.
Grasz dalej. No dobrze, w takim razie i...
Oczywiście.
Tak?
Oczywiście gram dalej.
Sprawdzamy pytanie na razie. Za 35 zł, pytanie numer 9. I oto mamy. Od imienia której królowej pochodzi nazwa pizzy Margarita? Odpowiedź A. Małgorzata II Hainaut. Małgorzata Parmeńska. Małgorzata Habsburg. Małgorzata Sabucka.
O matko, tutaj to mnie teraz położyłeś, bo ja nie wiem kompletnie.
Masz, pamiętaj, dwa pytania, dwa koła ratunkowe, których jeszcze nie używałaś, a możesz je użyć.
No to poproszę pół na pół w takim razie.
Definitywnie pół na pół. W takim razie odpowiedzi A i odpowiedzi C znikają.
Tak.
Ja ci przeczytam te odpowiedzi, które zostały.
Mhm.
I mamy odpowiedź B, Małgorzaty Parmeńskiej i odpowiedź D, Małgorzaty Sabuckiej.
O matko.
Która odpowiedź ci się wydaje bardziej poprawna?
Żadna. <laughs> Żadna.
<laughs>
Ja będę musiała chyba wziąć kolejne koło ratunkowe, bo naprawdę tutaj mam straszny problem. Nawet nie mam intuicji, która by mi mogła podpowiedzieć.
Rozumiem. Czy chciałabyś użyć w takim razie drugie koło ratunkowe?
No, z tą Małgorzatą. Tak definitywnie używam drugie koło ratunkowe.
O, w takim razie ja już zaznaczam tutaj drugie koło ratunkowe. Możesz się oczywiście zapytać i doradzić kogoś, kto siedzi z sobą, albo właściwie tak.
Tak. Zapytam wujka. Kochanie, możesz? Mamy tutaj takie ciekawe pytanie. Słuchaj, o pochodzenie pizzy Margarity. I czy ona pochodzi od imienia Małgorzaty Sabuckiej, czy Małgorzaty, jaka tam druga była?
Małgorzata Sabucka to była jedna, a Małgorzata Parmeńska druga pani.
Mhm. A druga Małgorzata Parmeńska.
A jak to pierwsza?
Sabucka? Małgorzata Sabucka i Małgorzata Parmeńska.
A ja wiem, bo to było w
To powiedz.
A ty wiesz.
Milionerach.
To powiedz.
<laughs>
<laughs> Sabucka?
Sabucka.
Jesteś pewien tego? Zaufam wujkowi.
No to brawo.
Najwyżej policzymy się później.
<laughs>
Tak, najwyżej policzymy się później. No to proszę o zaznaczenie odpowiedzi. Małgorzata Sabucka definitywnie.
Małgorzata Sabucka definitywnie odpowiedź D, czyli ufasz po prostu wujkowi.
No, ufam mu, a co mi pozostało? <laughs>
<laughs> No właśnie, no co ci pozostało? No dobrze, w takim razie zaznaczamy odpowiedź D i zobaczmy, czy to jest poprawna odpowiedź.
Nie trzymaj mnie dłużej w niepewności.
Brawo!
O, dziękuję. Widzisz, kochanie, brawo.
Pytanie numer 10 za 50 zł. Pytanie dla ciebie. Ostatnie pytanie dziesiąte. Hiszpański ptaszek to danie kuchni. A. Czeskiej. B. Hiszpańskiej. C. Niemieckiej. A. D. Peruwiańskiej.
O matko.
Jak ci się wydaje?
No wiesz co? Ptaszek. No, wydaje mi się, że czeskie, tak? Ale nie wiem, naprawdę.
Masz, a nie masz już kół ratunkowych.
No nie mam, nie mam.
No to...
No to problem, no bo nawet nie wiem, czy jest takie danie, tak? No ale skoro zadajesz takie...
I na pewno jest takie danie, to ci gwarantuję. Hiszpański ptaszek to danie której kuchni? Pytanie A. Odpowiedź A. Czeskiej. B. Hiszpańskiej. C. Niemieckiej. D. Peruwiańskiej. Na pewno jest.
No, mi się wydaje, że hiszpańskie to jest zbyt podchwytliwe, tak? Bo tu hiszpański ptaszek nazwa niby sama przez się, tak?
<laughs> Kobiety są szczwane.
Dokładnie. Czeski bym nie obstawiała, peruwiański bardziej bym obstawiała. No ale tutaj za dużo ryzykuję, tak? Zbyt dużą kwotę ryzykuję w tym momencie, no bo zostanę z piątakiem wtedy, tak?
Nie, już ci powiem teraz, jak wygląda. W tym momencie się możesz jeszcze wycofać i możesz zatrzymać 35 zł.
Mhm. A jak nie trafię?
Jak nie trafisz, lądujesz na 10 zł.
Nie no, to wolę zatrzymać te 35 zł.
Wolisz zatrzymać te 35 zł? Nie ryzykujesz odpowiedzi.
Nie, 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 nie ryzykuję. Zbyt szczytny cel, żebym ryzykowała tą odpowiedź, także rezygnuję. Dziękuję.
W takim razie brawa dla Ani, normalnie piękne brawa, bo dotarłaś odpowiedziałaś na 9 pytań z 10. Chciałem ci powiedzieć, możemy w takim razie sprawdzić, co by było, gdybyś zaryzykowała jednak i próbowała na intuicję wybrać odpowiedź.
Mhm.
Co by ci się wydawało, które to jest?
To peruwiańskie bardziej danie. No, z tym, tak, niemiecką.
Peruwiańskie. Zobaczmy, co by było, gdybyś grała i gdybyś jednak zaryzykowała te 35 zł. Zobaczmy. Aj, niestety, jest to danie kuchni czeskiej.
Czeskiej! No, to dobrze zrobiłam. Widzisz? Dobrze zrobiłam jednak.
Gratulacje wygrania 35 zł. Teraz chciałbym się dowiedzieć, na jaki cel, dla kogo chciałabyś przekazać tę kwotę.
Tą nagrodę przekazujemy dla podopiecznego Ekostraży. Piesek Blaszka. Blaszka jest po wypadku dość ciężki, miał uszkodzony kręgosłup. W tym momencie stara się chodzić o własnych nogach. Jest to niezmiernie trudne i cały czas jest poddawany wszelkim zabiegom rehabilitacji. Wobec tego też szuka domu. Na chwilę obecną jest w domku tymczasowym, natomiast na terenie Wrocławia pilnie poszukiwany jest dom dla Blaszki. No i zdecydowałam się tą nagrodę przekazać dla Ekostraży z dopiskiem Blaszka.
Bardzo piękny gest, naprawdę niesamowite. Ja się oczywiście dokładam do tego.
Będą na pewno bardzo wdzięczni, bo kontaktowałam się już z nimi, także też będą bardzo chcieli obejrzeć ten film, więc serdecznie pozdrawiam Ekostraż i Blaszkę.
Jeszcze raz gratulacje dla Ani, która wygrała 35 zł. <clears throat> Słuchaj, Aniu, ja chciałem z mojej strony, jako że nie wygrałaś głównej kwoty, chciałem dołożyć, niestety nie mogę dużo więcej, ale od siebie chciałem dołożyć kolejne 10 zł do tej kwoty.
Mhm.
I w sumie mamy 45 zł.
Wiesz co, myślę, że będę mogła jeszcze przekazać około 20 zł dodatkowo i wyślę Ci screena po zrobieniu przelewu. W ten sposób, tak może być, prawda?
Super, świetnie. W takim razie w sumie mamy 65 zł, 45 zł idzie ode mnie, a Ania jeszcze doda 20 zł dodatkowo. No po prostu piękna rzecz. Was również zapraszam wszystkich, bo pamiętajcie, my mamy wszystko, a są osoby, które potrzebują nawet naszej najmniejszej pomocy. Każda złotóweczka od was, którą byście po prostu mieli gdzieś na blacie albo byście nie użyli, temu pieskowi może zmienić życie. Więc zapraszam was wszystkich również jak najbardziej do pomocy, czy to temu pieskowi, czy komukolwiek innemu, bo przez nasze życie możemy zrobić coś dobrego.
Dokładnie. To jeszcze raz przypomnę tylko, że piesek szuka domu i też pojawi się informacja na moim profilu facebookowym Ciocia Ania. Jak już ten film będzie zmontowany, oczywiście będę namawiać do pomocy akurat konkretnej tej fundacji, która czyni dobro dla zwierząt.
Wszystkie linki kontaktowe możecie znaleźć tutaj w opisie pod tym filmikiem. Pamiętajcie również zostawić lajka i subeczka, jeśli chcecie, żeby takie akcje dalej się pojawiały na tym kanale. Dziękuję wam serdecznie bardzo, dziękuję Ani.
Dziękuję bardzo.